W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby i akcesoria, ubrania, nowości i przeceny, jakie są w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. W sezonie letnim w sklepie Pepco znaleźć możemy wiele rzeczy w nowych, niższych cenach. Wśród nich są między innymi te, które teraz właśnie widzicie. Na przykład kubek termiczny z pokrywką, którego aktualna cena to obecnie siedemnaście złotych. Wcześniej kosztował dwadzieścia pięć złotych. Przecenione są także osłonki na doniczki. Taką jak ta kupić możemy już za dwanaście złotych. Osłonka na doniczkę widoczna teraz aktualnie kosztuje dziesięć złotych. Wśród nowości znaleźć możemy takie plastikowe pojemniki. Dostępne są w dwóch kolorach i kilku rozmiarach. Tak prezentuje się jeden z większych pojemników tego rodzaju. Jest wykonany w stu procentach z materiałów z recyklingu. Kosztuje piętnaście złotych, ma wymiary trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć i czternaście centymetrów. A oto mniejszy z tego rodzaju pojemników. Kosztuje dziesięć złotych, wymiary widoczne są powyżej cen. Tak wygląda ten pojemnik w drugim dostępnym kolorze. W sklepie Pepco są także nowe dozowniki mydła oraz kubeczki na pastę oraz szczoteczkę. Tak wygląda dozownik z tworzywa sztucznego, którego pojemność to trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Dozownik kosztuje piętnaście złotych. Kubeczek z tworzywa sztucznego w kolorze czarnym ma pojemność trzysta dwadzieścia mililitrów, kosztuje dziesięć złotych. Jest też taki o nieco innym kształcie niż poprzedni. Ma pojemność trzysta sześćdziesiąt mililitrów, kosztuje dziesięć złotych. W sklepie Pepco są także metalowe, okrągłe stojaki na rośliny. Stojaki mają wyjmowaną okrągłą osłonkę na doniczkę. Wysokość pięćdziesiąt jeden centymetrów, średnica niecałe dwadzieścia cztery centymetry, kosztują pięćdziesiąt złotych.
Ta osłonka na doniczkę na metalowym stojaku jest nieco niższa niż poprzednia. Ma wysokość trzydzieści pięć i pół centymetra, kosztuje sześćdziesiąt złotych. Ceramiczny kubeczek taki jak ten dostępny jest w kilku kolorach. W tym sklepie Pepco znalazłam w kolorze różowym oraz białym. Na kubeczku widać gałęzie i liście, na których siedzi ptak. Kubek ma pojemność pięćset mililitrów, kosztuje osiem złotych. Porcelanowy kubeczek z napisem na zewnątrz jest biały, w środku różowy. Pojemność takiego kubeczka to trzysta sześćdziesiąt mililitrów, kosztuje dwanaście złotych. W niektórych sklepach Pepco kupić możemy jeszcze takie kubeczki. Ten kosztuje sześć złotych, ma pojemność trzysta sześćdziesiąt mililitrów i dostępny jest w kilku kolorach. A oto ten sam rodzaj kubeczka w innym kolorze. W niektórych sklepach Pepco znaleźć możemy posrebrzane, ceramiczne osłonki na doniczki. Taka jak ta kosztuje dziesięć złotych. Wymiary podane są powyżej cen. Zobaczmy teraz niektóre ubrania, jakie znaleźć można w sklepie Pepco. Ta bawełniana damska koszulka dostępna jest w rozmiarach od S do dwa iks el. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych i wykonana jest w stu procentach z bawełny. Jest też damska bluzka z krótkim rękawem zapinana na guziki. Na materiale bluzki widać niewielkie różowe kwiatki. Tak wygląda z przodu, tak prezentuje się z tyłu. Bluzka dostępna jest w większych i mniejszych rozmiarach, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Materiał, z jakiego jest wykonana, to wiskoza. Jest też taka spódniczka oraz sukienka. Długa spódnica w rozmiarach od S do dwa iks el kosztuje pięćdziesiąt złotych. Zarówno spódniczka, jak i sukienka są w stu procentach z wiskozy. Cena sukienki dostępnej w mniejszych i większych rozmiarach to sześćdziesiąt złotych. Ta bawełniana damska bluzka z krótkim rękawem dostępna jest w jednej kombinacji kolorystycznej. W odcieniach kolorów różowego, białego i fioletowego dostępna w rozmiarach od S do trzy iks el. Kosztuje dwadzieścia złotych. Tak wygląda z przodu. Na dolnej części boków jest zmarszczona i jak już wspominałam, jest bawełniana.
Dwuczęściowy damski strój dostępny jest w kilku kolorach. Dolna część tego kosztuje dwadzieścia złotych i tak jak górna dostępna jest w rozmiarach od S do dwa iks el. Górną część kupić możemy za dwadzieścia pięć złotych. Ten dwuczęściowy damski strój znajdziemy w kilku kolorach, między innymi też w takim. Wśród ubrań znajdziemy także wiele przecenionych. Na przykład taka damska bluzka z długim rękawem. Wcześniej kosztowała trzydzieści złotych, jej aktualna cena to siedemnaście złotych. Bluzka ma duży, półokrągły dekolt. Tak wygląda z przodu, tak prezentuje się z tyłu. Wybierać możemy pomiędzy rozmiarami od S do dwa iks el. Materiał, z jakiego jest wykonana, to elastan, poliester i wiskoza. Nową, niższą cenę ma także ta damska bluzka. Dostępna jest w rozmiarach od X S do X L. Wcześniej kosztowała czterdzieści złotych. Aktualna cena to dwadzieścia pięć złotych. Tak jak poprzednia, wykonana jest z wiskozy, poliestru i elastanu. Wśród nowości w sklepie Pepco znaleźć możemy też coś dla zwierząt. Przenośny zestaw z tworzywa sztucznego zawiera dwie miski na karmę i wodę oraz pojemnik na karmę. Uchwyt jest zdejmowany. Cena zestawu to czterdzieści złotych. Obie miski zawierają podstawki antypoślizgowe. Pojemnik z pokrywką na karmę ma pojemność tysiąc pięćset mililitrów. Szczelnie zamykana pokrywka jest przeźroczysta. A oto druga z misek w zestawie. Obie mają te same wymiary. Jest także składane legowisko dla psa lub kota. Legowisko ma wymiary pięćdziesiąt i siedemdziesiąt centymetrów. Po złożeniu możemy nosić go jak torebkę. Kosztuje pięćdziesiąt złotych. Na półkach sklepu Pepco znaleźć możemy turystyczny transporter dla psa lub kota. Ma wymiary trzydzieści, trzydzieści i pięćdziesiąt centymetrów. Cena takiego transportera to pięćdziesiąt złotych. Transporter zapinany jest na zamki, z boku ma kieszeń. Po bokach uchwyty ułatwiające przenoszenie. Jest składany. Są także niewielkie składane miski dostępne w kilku kolorach. siedem złotych to cena właśnie takiej miski. Do wyboru mamy widoczne tutaj kolory.
Nowością są także te oto zabawki dla zwierząt. Każda z nich w tej samej cenie. Jeden zestaw kosztuje piętnaście złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.